Hej, cześć, siemanko, z tej strony SaYYek, a w dzisiejszym filmie pokażę wam sekretny screenshot z pewnego Twittera pewnej osoby, która odnajduje nie wiem jak wyglądają różne rzeczy dodawane do dużej breaka. Z Chironem się to sprawdziło, nie wiem jak z tym nowym rabunkiem, zobaczymy. I na samym starcie proszę was o łapkę w górę, to mi bardzo pomaga w rozwoju kanału i subskrypcję, jeżeli podoba ci się to, co tworzę. Idziemy po helikopter i pokażę wam pewien sekret, o którym pewnie większość z was ma pojęcie, ale ci, którzy go nie widzieli, to uwidzą. Wbijcie na mojego Discorda, na którym są linki do prywatnych serwerów, w tym Jailbreaka i inne atrakcje, gorąco zapraszam, link w opisie. Jestem na miejscu, przy okazji znalazłem błąd w ścianie, ale to zaraz zobaczcie. I tu za tą górę jest statek, a konkretnie kontenerowiec, i on będzie rabunkiem w następnym update'cie. Zaraz pokażę wam screenshota z tym rabunkiem.
Wow!
Płynę do tego sekretu i pokażę wam, jak wygląda lik tego statku, ale zanim tam dopłynę, zostaw łapkę w górę XD. Jak widzicie, jest duży ten statek i to jest kontenerowiec i będzie on rabunkiem w następnym update'cie. Nikt nie wie, ile za niego zarobimy i jak będzie ostatecznie będzie wyglądać, ale na 90% będzie wyglądać tak, tylko z kontenerami do rabowania. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, co będziemy na tym statku kraść. Najlepsze komentarzom dam serduszko. To tyle na dziś, zostawcie łapkę w górę i subka na kanale i elo.